Kochani, a teraz następny uczestnik. Rozgrzejcie dłonie, wysyłajcie es em esy w sieci Halo Halo, bo na scenę wyjdzie Tatarakan, czyli zastrzyk testosteronu z tureckich koszarów. Tatarakan po wygraniu wszystkich procesów sądowych i oskarżeń o plagiat wreszcie może zaprezentować publicznie swój autorski utwór, o którym mówi się wśród bookmacherów, że może wygrać całą Azjowizję. Przed państwem Tatarakan! Dziękujemy bardzo za tą bombę testosteronową! Kochani, i na koniec największa faworytka.